Czym rozmawiałyśmy na początku, czyli o młodych ludziach, że mam wrażenie, że oni zupełnie inaczej podchodzą do śmierci i jakby nie mają takiej obawy, jakby to jest takie naturalne, że to jest, to przyjdzie kiedyś i nie mają problemu o rozmawianiu z tym. Wiesz, że podam taki przykład, kiedy pokazałam mojemu synowi, ma 16 lat, starszemu, właśnie tę polisę, nie? W tej tekturowej teczce. I jego to było tylko pytanie: "No dobrze, ale w sumie to po co mi to, mamo, pokazujesz?" No ja mu wytłumaczyłam, tak, że gdyby coś się zdarzyło, a okej, dzięki. To było dla niego naturalne. Nie było, że ale nie wygłupiaj się, strach, przerażenie. Na zasadzie: okej, mam nadzieję, że ci się nic nie stanie, ale dziękuję, tak, powiedziałaś mi o tym. I nie jest to tak, że ja jestem cała w otoczce ubezpieczeniowej i u mnie w domu to jest naturalne. Ja raczej u mnie w domu nie rozmawia się o ubezpieczeniach, bo pewnie by mnie uznali, że ześwirowałam na półce pracy. <laughs> Tylko takie, tak sobie pomyślałam, że fajne podejście.